Dzień dobry, dzień doberek. Witam Was, moi kochani widzowie. Witam wszystkie dzieci, które oglądają moje filmy. Serdecznie Was pozdrawiam. Dzisiaj chciałem troszeczkę znowu wrócić do mojej historii, żeby niektóre rzeczy Wam przypomnieć, bo już dawno, dawno temu mówiłem, ale co jakiś czas będę wracać. Także życzę miłego oglądania i słuchania. No i wszystkiego dobrego.
W moich filmach pokazuję mój punkt widzenia, moje odczucie i czasami ktoś, kto z boku ogląda moje filmy, to sobie tak myśli, że kurczę, w jakiej on idealnej firmie pracuje. Ale chcę wam powiedzieć, że nie ma idealnej firmy. W każdej firmie są jakieś minusy, ale mnie życie tak nauczyło pokory i uległości. Ja na ogół z natury jestem człowiekiem porywczym. Byłem porywczy. Czasami jeszcze mi się to zdarza. Z pomocą Bożą walczę z tym, bo to jest taka zła moja cecha. Ale życie mnie już dużo nauczyło i ja w mojej pracy to, co pokazuję wam w moich filmach, to jest mój punkt widzenia. Ale to nie świadczy o tym, że jak ktoś z was przyjdzie do mojej firmy pracować, że będzie miał te same odczucia. Dlatego, że ja już kiedyś mówiłem, ja w moim życiu bardzo dużo przeszłem. Przeszedłem, nie wiem, jak się fachowo mówi. I doświadczyłem czasów, kiedy było bardzo duże bezrobocie i było naprawdę ciężko z pracą. Było ciężko z pracą. Dlatego ja szanuję pracę, cieszę się, że ta praca jest i Bogu za tą pracę dziękuję. I też mało kto wierzy w to, bo na przykład dużo się mówi dzisiaj o pieniądzach, ale też takie jest, zrobiło się modne powiedzonko, pieniądze to nie wszystko. I chcę wam powiedzieć, moi kochani widzowie, że pieniądze rzeczywiście to jest nie wszystko, bo dużo z was się pyta o zarobki, jakie są zarobki, ile się zarabia. A ja, gdyż przychodziłem do mojej firmy, to zielonego pojęcia nie miałem, Sam fakt, że do Niemiec jechałem, to się cieszyłem, że jadę do Niemiec, bo marzyłem o jakiejś normalności. O spokojnej pracy, bez stresu, bez kombinowania. Ja jak przyjechałem do Niemiec, to w tych czasach jeszcze w Polsce były w niektórych autach tachografy na te tarczki, gdzie się samemu wypisywało i po prostu już potem zaczął się pojawiać ten cyfrowy tachograf i moje marzenie było, żeby po prostu pracować uczciwie, bez kombinowania. Zmęczony byłem kombinowaniem, bardzo byłem zmęczony, chciałem spokojny tryb życia wieść. W Polsce w tamtych czasach było to niemożliwe. I bardzo często, jak spotykam moich rodaków, sobie rozmawiamy, to ja wam powiem, do dnia dzisiejszego w Polsce jest całkiem inny styl pracy, inna specyfika i jednak w Polsce kierowcy bardziej są tak gonieni. Stres, nerwy, no i nawet ci, co na międzynarodówce jeżdżą. W mojej firmie jest całkiem inaczej. Jest spokój. Bynajmniej tyle lat, co ja tutaj pracuję, to jeszcze ani razu nie miałem żadnego spięcia z dyspozytorami. A okazje do tego były. Były, ale po prostu ja, przechodząc przez życie, podchodzę do tego w taki sposób, że dyspozytor też jest człowiek, też może mieć ciężki dzień i też nie ma lekkiego chleba, bo ja tylko moim obowiązkiem jest szczęśliwie jechać i uważać na drodze, a on musi mi zapewnić pracę. On tę pracę musi zorganizować, podopinać i w dużo przypadkach jest coś takiego, że jak są gdzieś jakieś problemy na załadunkach, na rozładunkach, to ja jako kierowca, ja w ogóle się nie wychylam, żeby jakieś robić larmo, jakiś hałas, jakieś coś, tylko okej, przepraszam bardzo, muszę zadzwonić. Idę do auta albo idę na zewnątrz i mówię dyspozytorowi, jaka jest sprawa i wtedy on dzwoni. I on tam się użerał, on tam jakieś ma swoje metody, a ja grzecznie stoję. Jak mi mówi, idź znowu do biura, idę. W biurze znowu na mnie, kurczę, niezbyt przyjemnie. No dobra, znowu dzwonię. I za którąś razem w końcu sprawa jest załatwiona. Także ja tylko wykonuję grzecznie polecenia dyspozytora, co mi każe. Jedynie co jest tutaj te stresogenne, no to jest to, jak czasami po kilka razy się wchodzi do tego samego biura, widzi się te same twarze i widzi się te miny, jak zobaczą człowieka po raz kolejny, to się odechciewa wszystkiego. No ale Z pokorą podchodzę, przepraszam i ja mówię, że mój dyspo powiedział, że mam z tym, z tym i z tym panem, czy z tą panią rozmawiać. I gdzie ona jest, albo on. No i wtedy
wreszcie się ktoś tym zajmie. No i inaczej już potem. Ja oczywiście za każdą razem przepraszam za kłopot, ale mówię, dyspo mi każe. A okej, okej, okej. I potem inna gadka jest. No czasami tak to wygląda, ale ogólnie no to co? No nie jest źle. Sezon na jeżyny. Zbiera ktoś z was jeżyny? Zobaczcie. 2 kilo, 12 minut. To jest bardzo duża miska. Normalnie ciężko, że ledwo <laughs> se utrzymać idzie. 100 gram, 3,90 chyba euro kosztuje 100 gram jeżyn w sklepie. No ale tamte sklepy są z atestem, te są bez atestu. W tym roku jest urodzaj niesamowity. Nie wiem, czy to tutaj widać, bo ja oczami widzę. Tu jest urodzaj niesamowity. Co roku są jeżyny, ale zawsze rok do roku jest inny. Czasami są drobne, czasami są przeschnięte, a w tym roku, że były deszcze, są cudowne. A do jednego Bryluksa jak zajechałem, tam u nich też tak dziko rosną, to słuchajcie, były takie jak czereśnie, takie grube, fajne. Także normalnie, o, dzisiaj będzie jakiś deser. Dzisiaj i jutro. Także pozdrawiam wszystkich. Miłego wieczoru. No i co? I ci, co się szykują do weekendu, no pięknego weekendu. Schöne Wochenende.